Cześć, z tej strony Tomek, kanał Bayern z Detektorem. Jesteśmy dzisiaj w paśmie Spessart, obok miejscowości Heigenbrücken, obok wyciągu narciarskiego. O, tu są takie górki. Nie jestem dzisiaj sam, jest ze mną kolega z Aschaffenburga. Zak, halo! <laughs> No i zobaczymy, co uda się znaleźć. Także lecimy do pierwszego lepszego dołka. Hej. I mamy pierwszy sygnał. 76. Wykopiemy na żywo. Nie wspominałem wam, ale chodzę dzisiaj ze starym detektorem Q30. Niestety musiałem oddać na reklamację, bo szpula, to znaczy sztyca mi się nie rozsuwała. Także chodzę ze starą X5, malutki detektor, ale w sam raz na jakąś drobnicę. Zobaczymy. O, jest monetka. <laughs> Zobaczcie, jest krągłość. Zobaczmy, co to.
No nie. <laughs> 1 euro. <laughs> Nawet wam zbliżenia nie robię. Także, no, pierwszy sygnał. 1 euro. Super, lecimy dalej. I teraz mam sygnał 68. Zobaczymy, co to może być. Kopiemy. A, fajna pogoda. Jest mróz, minus 2 stopnie. Sypie śnieg. Także zobaczcie sami. Super. Tam jest wyciąg narciarski. No, spora górka. No ale wracamy do sygnału. Ach. Chyba coś małego. Albo i nie. Oho. <laughs> Następna monetka, ale jaja. Ich hab eine Münze.
Echt?
<laughs> Aber weiß ich nicht. Pfennig.
Sich Regen bringt Segen.
<laughs> Ein Pfennig, denke ich. Ja, machen wir sauber.
Sehr schön.
<laughs> Später. O, więc coś zaczyna się dziać. Super. Widzimy się przy kolejnym dołeczku.
No i kochani, nie uwierzycie. X5, srebro. Zobaczcie sami. <laughs> Patrzcie na to. Jest aniołek. <laughs> X5 też się da srebro kopać. Zobaczcie. Oj, troszkę zimno. Ale jest punca. 925. <laughs> Piękny aniołek. Także nie tylko detektor robi robotę. Trzeba mieć po prostu trochę szczęścia. Mamy następny sygnał 48. Zobaczmy, co to. Cyk. Zobaczcie, jak śnieg sypie. Coś pięknego. Coś małego. <laughs> Tak jak myślałem. Amelinium. Tego nie pomalujesz. <laughs> Idziemy dalej. Kopałem teraz sygnał 83. Zobaczmy, co to będzie. Uhu. Was hast du? Was? Moment. Italo coś znalazł. Zobaczmy.
Da ist der Knopf.
A? Schön.
Mal ein Foto.
Italo ma guzika.
Ein Foto machen.
<laughs> Super. Się naszła tam mgła, ale dalej pruszy śnieg. A ja mam sygnał 57, 58. Wykopiemy razem. Zobaczymy, co to takiego. Może być monetka. Ale nie musi. Gdzie jesteś? Aha. Złoto. Myślałem już, że to złoty ząb Adolfa, ale to tylko złote aluminium.
60 nochmal gut.
Zobaczmy, Italo ma jakiś sygnał. Moneta. <laughs> Münze. <laughs> Śnieżek sypie. Cały czas. Aha.
Da ist Münze.
I jest moneta. <laughs> Zwei Pfennig. Super.
Gut.
<laughs> Nie wiem, czy widzicie, ale teraz super sypie śnieg. Fajnie się tak chodzi. Śnieżek, lekki mrozik. O, tam Italo coś kopie. Znalazł monetę. Fajne rzeczy poznajdował. Trochę pomogłem mu z detektorem, bo on w sumie niedługo chodzi. I teraz wyszły mu fajne rzeczy. No a my jedziemy dalej z koksem. Na koniec wszedłem jeszcze do lasu. Zobaczcie, jak pięknie. Ładny las. Popatrzymy sobie tutaj. Jakaś stara dróżka. Także jakiś sygnał może wykopiemy. A jak nie, to To nie. <laughs> Śpik leci, ale to nieodłączna część. Zobaczymy. Na razie cisza. No nic tu nie ma. Chyba. Zobaczymy. Jakiś żelazny chyba sygnał. No ale wykopiemy, zobaczymy. Jakiś metal. No nic, zawijamy powoli do auta. Jeszcze zrobię podsumowanie już raczej w domu, bo jestem cały w błocie. Także widzimy się już chyba na podsumowaniu. Witajcie moi drodzy, to już koniec poszukiwań na dziś. O, pogoda trochę wymęczyła, jak widzicie spadł śnieg. Zagrzeje się trochę przy kawusi. No i co, wracam do domu, oczyszczę dla Was znaleziska i widzimy się już na podsumowaniu. Dzięki, że oglądaliście i zostawcie jakiś znak po sobie, jeśli możecie. I tyle. Cześć. Podsumowanie dzisiejszego wypadu. Tutaj są śmieci, bardzo dużo tego. Kapsle, zawleczki, jakieś opakowanie po kremie i tak dalej. Pełno aluminium. Ale pomiędzy tymi sygnałami udało się znaleźć kilka fajnych rzeczy. Oto one. No, jako pierwsze znalezisko dnia, sreberko, aniołek piękny. Zrobię Wam zbliżenie.
O. Jest punca, także fajne sreberko. A tutaj stary guzik, nic szczególnego na nim nie ma. Monety współczesne, 1 euro, 50 eurocentów, 1 eurocent. Były w miarę obok siebie. No i obok jeszcze fening 1 1898 rok. Także tak to się prezentuje. Dzięki, że byliście i do następnego odcinka.